Uwaga, mam dla was darmową skrzyneczkę, kod promocyjny. Wpisujecie unikatowy kod promocyjny ToMaSs i ty, słuchajcie. Klikacie użyj, dostajecie 5% do wpłaty i dodatkowa nagroda dla was to jest skrzynka Milspec. Ja sobie ją otworzę, bo jak za darmo, to uczciwa cena. Wystarczy również wejść w pierwszy link w opisie i tyle, słuchajcie. Nam leci P90, mogliśmy dropnąć aż 500 zł z tej skrzynki, ale spoko, mi się to podoba, wypłacam to, bo jak za darmo, to uczciwa cena. Siemka mordeczki, rusza konkurs na aż 2000 zł. Słuchajcie, ten konkurs potrwa tylko 2-3 tygodnie, ponieważ wyniki konkursu będą już 30 maja na live'ie. Co trzeba zrobić, żeby wygrać? Wystarczy dołączyć na mój serwer Discord, pierwszy link w opisie i tam macie wszystko napisane. Wygrywają dwie osoby, jedna kosa leci do jednej osoby, druga leci do drugiej. Warto brać udział, ponieważ nic was to nie kosztuje. Na Discordzie macie informacje, pierwszy link w opisie. Życzę wam szczęścia i zapraszam was do oglądania dzisiejszego odcinka. Siemka, siemka, w poprzednim odcinku wygraliśmy 17-18 tysięcy prawie. I w dzisiejszym odcinku spróbujemy zrobić 30 tysięcy, może nam się jakimś cudem uda. Fajnie, jakby ktoś tu z chłopaków zrobił jeszcze taką grubą bitwę, bo bym do niej dołączył, bo mi się wydaje, że właśnie takie bitwy są lepsze, więcej emocji. Na przykład w poprzednim odcinku wygrałem te 18 tysięcy w bitwie z streamerami, youtuberami, więc może i ktoś zrobi, może ja zrobię nawet taką bitwę, bo oni chyba nie mają jaj, żeby zrobić bitwę. Więc myślę, że ja po prostu mogę taką bitwę zrobić. Dwa Neptunki, dwa bilionerki, dwa te, dwa za mocno skuty. No i taką bitwę na 4 graczy robimy. Underdog. No i co, chłopaki, macie jaja, żeby do mnie dobić? Macie czy nie macie jaj? No macie czy nie macie? No panowie. No panowie, no stoi tu bitwa 3200. Może ktoś do mnie dobije, no panowie, no kurde chłopaki. Nie ma czego się bać, spokojnie, to, że was ograłem na underdogu, to nie znaczy, słuchajcie, że teraz to przegracie. Ej, tu sobie dobijmy. Dobra, dobijmy, ta bitwa i później dodam boty do tamtej, jak nikt nie dołączy, bo Double Down, słyszałem, że to jest bardzo dobra skrzynka, która też potrafi oddać, jak widzicie, 4 dychy już leci, a skrzynka kosztuje 28 zł sztuka. Więc naprawdę tutaj idzie zarobić, tylko mówię, jak w każdej, słuchajcie, takiej stronce trzeba mieć szczęście, czy to <laughs> no. I 3 stówy ze skrzynki za dwie dychy. No mówię, no ta skrzynka jest popierdzielona, nie? Pędzel pewnie smutny, że nie dał underdoga. Kurde. No, dałbym ci tego skinka, ale no niestety to GeForce Skin zdecyduje, kto wygra. Oczywiście żartuję, szczęście, po prostu trzeba mieć szczęście, bo na każdego skina macie jakieś tam procenty. O, jeszcze mi tu dropnął. No i spoko, smaczek, 5 stówek wpadło.
Dobra, dołączył ktoś, dołączył dziadzio do mnie dołączył. Bitwa, słuchajcie, z dziadziem. Zaczynamy to, dodajemy boty. No i zobaczymy, może będę na odcinku, zobaczymy. Dziadzio, youtuber oczywiście, no dobry znajomy, który w sumie dzięki mnie jest tym youtuberkiem. Ale dobra, ale fajnie, że sobie chłopak radzi i się nie poddał jeszcze, więc super mi się to podoba. Oj, boty nas ograły. No i boty nas w dupę wyruchały, nie? No to nie, oj, oj, oj. No to żem se dał underdoga, nie? No to żem se dał, słuchajcie, underdoga. No dziadzio ma jeszcze szansę w sumie wygrać. Dziadzio może jeszcze to wygrać. Czat musiałby coś dropnąć takiego grubszego, bo Jerry już to ten. No chociaż jakby czat coś dropnął teraz, nawet za kurde kilka tysięcy, ale wątpię. Wątpię, wątpię. No niestety chyba czadzik to zgarnie. No, czat to zgarnął. No kurde, boty nas obaliły. Boty nas obaliły. Ja 5000. No gruba bitwa. Fajnie dużo się dzieje na G4 o tej godzinie. Ty, 5 stów. Nie zdążyłem, kurde. Nie zdążyłem dobić do niego. No to nie wiem, widzowie, chyba trzeba grubszą bitwę zrobić jeszcze jedną. Taką poważnie grubszą. Te mi się podobają. 3 sztuki. I 3 konduktorki. I na 3 graczy. Tryb zwykły. Dodaję boty, nie będziemy czekać na tych manekinków. Może ktoś się załapie, może nie. O, no i dołączył dziadzio. Zdążył w ostatniej sekundzie, więc dziadzio... Zobaczymy. Ja, dziadzio i bot. No, kto to zgarnie? Czy znowu nas ograją boty, czy tak nie będzie? Słuchajcie, i boty na razie nas ogrywają, chociaż dziadzio też ładny skinek. No mój niestety gorszy i dziadzio aktualnie, słuchajcie. No nie wiem, no na razie wyrównane szanse, no nie ma co tutaj o tym mówić, tak? Teraz konduktor tak naprawdę decyduje o tym, kto to wszystko tutaj zgarnie. No i Lilka za 6, za 7 tysięcy złotych pada na moje konto, słuchajcie, bardzo ładnie, bardzo pięknie. Dziadzio w szoku, dziadzio nie wie, co ma teraz robić, nie? Co ToMass dropnął Lilkę? Pewnie tak mówi teraz na swoim odcinku, czy tam live, nie wiem, co on tam ma. No ale pięknie, pięknie, wygrałem, 15 tysięcy. No słuchajcie, lubię tego konduktorka, no lubię tego konduktorka. Jeszcze raz taka bitwa. Zobaczymy, może wygramy, może zrobimy te 30 tysięcy w tym odcinku, a może przegramy i będziemy na zero, słuchajcie, po tym filmie. No nie wiem, no zobaczymy. Tym razem dziadzio nie zdążył dołączyć, bo od razu bociki weszły. No i zobaczmy, oglądajmy, słuchajcie, to kino, bo to jest po prostu kino, co tutaj się dzieje, bitwy tutaj tysiące lecą, no i piękny skinek dla mnie i dla Arnolda. Na razie prowadzę, na razie prowadzę, daj coś jeszcze, dało, dało, pięknie. No i właśnie, konduktorki.
Oj, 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 no i po marzeniach. No chyba że jakimś cudem też drobnę tą Lilkę, ale raczej nie ma szans. No na nią są spore procenty, ale kurde. No ciężko, ciężko. O, jeszcze dropnął SGK. SSGK. No zgarnął też fajną sumkę. No chciałem 30 tysięcy, mamy tyle, ile mieliśmy i widzimy się w kolejnym filmie. Siemano.